Po co drugi raz modernizować linię Warszawa-Poznań, która dopiero była modernizowana, a nie wydawać...
Dobrze.
Gdzieś ktoś popełnia błąd wyżej. Takie mam poczucie, wrażenie, że gdzieś na jakimś poziomie centralnym brakuje jakiejś, jakiegoś planowania, takiej zwykłej logistyki.
No, tu klamka niestety zapadła, umowy są, więc ten Poznań będziemy zrywać. Ja też uważam, że to jest przeskalowana inwestycja. Na pewno powinniśmy zrobić stację, bo to ja jeszcze pamiętam lata dziewięćdziesiąte zaczął się ten remont. Jak ja w dziewięćdziesiątym ósmym trafiłem do ministerstwa, no to właśnie wtedy nie mieliśmy pieniędzy dużych, unijnych, nie mieliśmy krajowych. No i było, popatrzyliśmy na tę linię i mówimy tak, zostawiamy stację i zostawiamy tam fragmenty torów, które się da trochę podpicować, podkłady drewniane. I to dzisiaj trzeba wymienić, ale to jest sześćdziesiąt kilometrów i nie trzeba na dwa lata zamykać.
No właśnie.
I za jakiś czas do tego wrócimy. No to może być tak, żeby nam się w tabelkach zgadzały te pieniądze, to dlatego tyle środków tam kierujemy.